Łukasz Ostrowski, Sento Auta. <clears throat> No jesień idzie. Dzień dobry. Dziś pokażę Wam Volvo S czterdzieści z końcówki dwa tysiące czwartego roku z benzynowym, wolnossącym motorem pięciocylindrowym dwa i cztery dziesiąte o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. Fajny motor, mało to pali, elastyczny silnik. No nie, no to jest dobry motor naprawdę. Poza tym jak ktoś powie gaz, to on mówi tak, lubię to. Co do Wolwiacza. Ładny szary kolor, pełna historia serwisowa. No, tak wygląda wołowinka z zewnątrz. Ma hak. Ten hak, jak tam pewnie widzicie, jest odpinany, więc można go mieć, można go sobie schować do bagażnika. O, tak wygląda auto. Zaraz będziemy mieli całość. W środku Wam trochę pokażę ciekawych rzeczy. Fajnie, nie ma korozji. Pod spodem widziałem, bardzo fajnie. Dobra, zaraz będziemy mieli auto z każdej strony. No. Los bagażnikos. Ten, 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 ten. Jest bagażnik. O, nawet jest, nawet jest taka dodatkowa mata. Wszystko jest spoko. Drugi rząd siedzeń. Elektryczne szyby. Są isofiksy? Są, wszystko jest. Tak to tutaj się prezentuje. Idziemy sobie do środka. No. Opsa. Cztery szyby elektryczne. Kierownica skórzana. E, dwa klucze. Dobra, palimy furmanę. Pip. I teraz będzie robił pip, pip, że nie mam pasa zapiętego, ale to zaraz się uciszy. O, już. sto pięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów przejechane. I teraz tak. Klimatyzacja automatyczna, e, dwustrefowa. Fajne fotele. O, no fotele robią robotę. I teraz tak, zobaczcie. Tutaj sobie, bo jest książka serwisowa, jest stos papierów. Ostatni serwis w marcu mm, tego roku. Wtedy samochód miał sto pięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów, oleje, filtry, więc pięć tysięcy przejechane. Spokojnie można sobie do wiosny nie myśleć o olejach, filtrach. Przeglądy, przeglądy, wszystko jest, słuchajcie, wszystko to, co ma być. Ciach, ciach. Lubię takie coś. No i zobaczcie, <clears throat> Volvo. Tutaj pod tą, pod tym paragonem mamy, o, już się pokaż, osiemnasty rok. Do osiemnastego roku auto jeździło do Volvo. No i zobaczcie, Volvo.
Dalej. Volvo. Volvo. I tak dalej, i tak dalej. Jest tego trochę. No kurde, żeby tak każdy sobie segregował, takie rzeczy robił, fajnie by było. No i fajnie, że takie auto mam na sprzedaż, więc przebieg jest, dokumentacja jest. Zanim wam pokażę silnik, a właśnie, jedną ważną rzecz w wołowinkach. Bo zobaczcie, jak gdzieś tam pewnie oglądaliście, interesuje was Volvo. A tutaj dam moment, gdzie jest maska. O! No to jak oglądacie te ogłoszenia, to zawsze jest już popękane i tak dalej. I to mi od razu mówi, że o, a ten proszę. Więc co no tyle ma. Silnik w sezamie. Otwórz się. No. No. Cyk. Kompresor, klima włączona. Chodzi sobie silniczek. Wszystko jest. Słuchajcie, fajna wołowinka. Można zagazować, można jeździć tak, bo to dużo nie pali, jak wspominałem. Trzymajcie się, hej.